Robotics Lab, czyli jednostka Hyundai oraz Kia, która zajmuje się takim researchem w zakresie robotyki, ogłasza budowę egzoszkieletu. Nowe narzędzie stworzone przez koreańskich producentów ma nosić nazwę X-Ble Shoulder, ma być takim dobrym przyjacielem pracowników w branży przemysłowej. Ma on przede wszystkim zwiększyć wydajność pracowników oraz zmniejszać ryzyko urazu mięśniowego. Teraz zobaczmy ten sprzęt w akcji. To urządzenie ma obniżyć obciążenie ramion nawet o 60% oraz obciążenie mięśni o około 30%. Ten zrobotyzowany egzoszkielet został stworzony z myślą przede wszystkim o użytkowniku. Zastosowano kompozyty z włókna węglowego oraz materiały odporne na takie zużycie poprzez codzienne użytkowanie. Ze względu na wysoką wytrzymałość oraz stosunkowo niską masę można go używać przez wiele godzin w trakcie dnia pracy. Ponadto elementy, które bezpośrednio dotykają ciała, zostały zaprojektowane w taki sposób, aby amortyzować ewentualne uderzenia czynników zewnętrznych w razie jakiegoś wypadku. Są po prostu w stanie ochronić użytkownika. Co ciekawe, zastosowano nowoczesny moduł kompensacji mięśni, dzięki czemu tam nie ma żadnego akumulatora, nie ma niczego elektrycznego, nie ma potrzeby go ładować. Po prostu przeładowują uzyskaną energię we wspomaganie naszych ruchów. Na rynku egzoszkieletów nie ma jeszcze jednego konkretnego lidera, więc Hyundai i Kia starają się podbić nową branżę. Używalibyście go w pracy? Dajcie nam znać w komentarzach.